Witajcie, kochani, w naszym kolejnym odcinku związanym z klockami Lego oraz z emocjami. Dzisiaj mam dla Was krótki wierszyk, bo dzisiaj będzie troszkę o złości. Posłuchajcie, to jest wierszyk pani Doroty Gellner, Zły humorek. Jestem dzisiaj zła jak osa. Złość mam w oczach i we włosach. Złość wyłazi mi uszami i rozmawiać nie chcę z wami. A dlaczego? Nie wiem sama. Nie wie tata, nie wie mama. Tupię nogą, drzwiami trzaskam i pod włos kocura głaskam. Jak tupnęłam lewą nogą, nadepnęłam psu na ogon. Nawet go nie przeprosiłam, taka zła okropnie byłam. Mysz wyjrzała z mysiej nory. Co to znowu za humory? Zawołałam. Moja sprawa. Jesteś chyba zbyt ciekawa. Potrąciłam stół i krzesło. Co mam zrobić, by mi przeszło? Wyszłam z domu na podwórze. Wpakowałam się w kałużę. Widać, że mi złość nie służy, skoro wpadłam do kałuży. Siedzę w błocie, patrzę w koło. Wcale nie jest mi wesoło. Nagle, co to? Ktoś przystaje. Patrzcie, rękę mi podaje. To ktoś mały, tak, a tam ktoś duży. Wyciągają mnie z kałuży. Przyszedł pies i siadł koło mnie. Kocur się przytulił do mnie. Mysz podała mi chusteczkę. Pobrudziłaś się troszeczkę. Widzę, że się pobrudziłam, ale za to złość zgubiłam. Pewnie w błocie gdzieś została, nie będę jej szukała.
Bardzo fajny.
Podobał się Tobie wiersz?
Mi też.
Podobał się. Bardzo się cieszę, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że czasem jest tak, że Wam również ktoś poda rękę, przytuli i sprawi, że złość mija. Złość i wściekłość, prawda? Porozmawiajcie o wierszu z mamą lub z tatą, a może z rodzeństwem w domu. Ja go na razie odkładam, a dzisiaj Was zapraszam do takiej trochę matematyki, dobrze? Słuchajcie, przypomnijmy sobie, jak to się przelicza. Spróbujemy przeliczyć dzisiaj nasze emocje. Razem z Marcelem. Marcelku, bardzo powolutku, dotykając każdego klocka.
To 1, 2, 3, 4, 5.
1, 3, 4. Słuchajcie, razem z Marcelem pokażcie mi na paluszkach, ile mamy klocków.
<laughs> Oczywiście 5.
5 klocków mamy dzisiaj i 5 emocji. Pamiętacie nasze emocje?
Smutek.
Smutek,
Zaskoczenie, złość, uśmiech, radość i strach.
zaskoczenie, uśmieszek, czyli radość oraz strach. To jeszcze ostatni raz przeliczamy, a wy razem z nami spróbujcie. Uwaga, Marcel.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Słuchajcie, mam dla was bardzo ważne zadanie. Wyrzucamy złe emocje, tak jak dziewczynka w wierszu. Uwaga, ja wam je wyrzucam. Wyrzucam strach, wyrzucam złość i nawet wyrzucę smuteczki.
O, niepotrzebny. Nie potrzeba tych rzeczy.
Marcel, policz dzieciom, ile zostało nam emocji.
Dobrze. 1, 2.
Czyli zostały dwie emocje.
Ojej. Tylko 2 emocje.
Zostały nam dwie emocje. A ile emocji w takim razie wyrzuciliśmy? Marcel, sprawdź i policz razem z dziećmi, ile tych emocji wyrzuciliśmy.
Dobrze, dobrze.
Uwaga!
1, 2, 3.
Ile emocji?
3 emocje wyrzuciliśmy.
3 emocje wyrzuciliśmy.
Wyrzuciliśmy.
Uwaga, uwaga, to jeszcze inne zadanie. Teraz wyrzucam, słuchajcie, tą najlepszą, radosną emocję. Uwaga, zabieram jeden klocek.
O nie.
Jeśli zabiorę jeden klocek, to ile klocków nam zostało? Starszacy możecie odpowiedzieć od razu, pewnie tak jak Marcel. Ale maluchy niekoniecznie, dlatego policzmy, ile nam zostało tych emocji, dobrze?
Dobrze, dobrze. To 1, 2, 3, 4 emocje nam tylko zostały.
Zostały nam, pokażmy na palcach, 4 emocje, a mieliśmy ich przecież 5.
5.
To uwaga, pytanie dla starszaków.
Tak?
To o ile emocji mamy mniej, gdy wyrzucamy jedną emocję?
Tyle. No 4 mamy.
No, zostają 4, prawda, prawda. Ale to było pytanie wyłącznie dla starszaków i wyłącznie dla chętnych. Uwaga, to jeszcze sobie przeliczmy może teraz w ten sposób, że wyrzucam, wyrzucam.
Nie powiem na razie, ile emocji wyrzuciłam i ile nam tych emocji zostało.
1.
Jedna emocja. A było wszystkich ile?
5.
To ile emocji wyrzuciłam? Pytanie dla starszaków.
4.
4, ale sprawdźmy razem z maluchami, czy naprawdę zniknęły 4 emocje, dobrze? Uwaga, sprawdzamy. Marcel, policz, czy faktycznie wyrzuciłam 4 emocje.
1, 2, 3, 4.
Tak jest, wyrzuciłam 4.
4 emocje.
Dobrze. Wracają wszystkie nasze emocje na nasz stoliczek. Uwaga, uwaga.
Dobrze.
A zasłania Marcel oczy na chwilkę.
Ja? No dobrze.
Dzieciakom też tutaj na chwileczkę zasłaniam jeszcze raz stoliczek, tak jak przy naszym pierwszym filmiku. Zobaczcie, ile emocji zniknęło ze stolika.
Nic nie zostało. Jest ich 0.
Nic nie zostało. Jest ich 0. A ile zniknęło?
5.
5 zniknęło, czyli zniknęły wszystkie emocje.
Wszystkie emocje.
Tak jest. A zasłaniasz oczy jeszcze raz.
Dobrze.
Ja tutaj układam, słuchajcie, rączkę. Coś Wam tutaj dostawiam, dobrze? I uwaga, uwaga, powiedzcie mi, ile emocji wróciło na stoliczek?
Wszystkie.
Wszystkie emocje wróciły na stoliczek, czyli ile emocji wróciło na stoliczek dokładnie?
5.
5, ponieważ bawimy się z 5 emocjami.
Emocjami.
To nasze dzisiejsze zadanie dla Was, trochę matematyki, a na pożegnanie, skoro już jesteśmy tacy weseli, bo przecież nawet dziewczynka z wierszyka jest wesoła, no to pożegnamy się naszym wierszykiem wesołym, pamiętacie? Ja Wam przypomnę.
Tak.
Uśmiech jak słońce do Ciebie śle, jeśli mnie lubisz, uśmiechnij się.
Myślę, lubisz, uśmiechnij się.
Powiemy razem dzieciom?
Tak.
Uwaga! Uśmiech jak do Ciebie śle.
Słońce do ciebie śle.
Jeśli mnie lubisz, uśmiechnij się.
Jeśli mnie lubisz, uśmiechnij się.
Do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku.
Pa! I też z moją tutaj stworzoną żyrafą właśnie.
Pa! Żyrafką
Pa!
z klocków Lego. Zobaczcie, jaka dzisiaj powstała żyrafa.
Tak jest, duplo. Duplo. Taka duplo.
Może weźmiemy ją również na następne zajęcia, Marcel, do dzieci. Powitamy się razem z żyrafą.
Tak. Tak. Po dzieci, pamiętajcie, klocki Lego to emocje.
Pa, pa!
Pa!
<laughs>